Ej, napompowałam supa, weszłam na chwilę do domu. A Lola, już chcesz pływać? Tak, będziemy pływać, no. Cieszysz się? Wszyscy gotowi. Czekamy jeszcze na koleżankę. Kamizelki założone. Ruzia będzie pływać pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie ok. Wiecie, że jak ja im założę te kamizelki, to one stoją i się nie ruszają. Bo one w ogóle na przykład tak samo protestują. Jak się pytacie, dlaczego nie noszą szelek, jak im założysz szelki, jest to samo. Możesz mieć spokój w domu, jak psy w to ubierzesz, bo one po prostu się nie ruszą. To jest protest. No, więc ja <laughs> ubrałam w te kaboki i stoją. Dobra, czekam na ciebie. Jak jest Loluś?
Dawaj, Bakunia, dawaj!
Dawaj, Bakuś! Chodź!
Chodź, chodź do Loli.
<laughs>
Bakuś, no patrz, kurde.
To przestraszyłam ją, bo się bałam, że mnie wywróci, wiesz?